Hej, w poprzednim odcinku streściłem, co to jest strategia komunikacji, a dziś opowiem, co to znaczy, że strategicznie komunikujemy. It's more important to do right things than to do things right. Ważniejsze jest robić właściwe rzeczy, niż robić rzeczy właściwie. Tymi słowami Peter Drucker, klasyk zarządzania, oddał sedno myślenia strategicznego. To właśnie do tego cytatu odwołuje się profesor Jim McNamara, badacz komunikacji i wykładowca na University of Technology w Sydney, który podkreśla, że specjaliści zajmujący się komunikacją często pracują operacyjnie, piszą teksty, organizują wydarzenia, koordynują produkcję materiałów. Jasne, to ważne, trzeba to robić dobrze. Ale tak sobie myślę, że równie ważne, a nawet ważniejsze jest to, by umieć myśleć i działać strategicznie. Bo nie ma sensu robić coś perfekcyjnie, jeśli robimy nie to, co trzeba. To dzięki strategicznemu planowaniu jesteśmy w stanie osiągnąć realne efekty, a nie tylko produkować kolejne treści. Dlatego eksperci od komunikacji powinni budować strategie oparte na danych, korzystać z narzędzi takich jak analiza odbiorców czy modele planowania strategicznego. Tak więc strategiczna komunikacja to działanie z sensem w sposób przemyślany, a nie tylko działanie według planu. Eksperymentuj, badaj i optymalizuj na podstawie danych. A jeśli chcesz, by Twoja komunikacja nie tylko była, ale przede wszystkim skutecznie i strategicznie działała, odezwij się do mnie. Obserwuj mnie, jeśli chcesz więcej takich treści. Do zobaczenia.